Dzień dobry kochani, witam się z wami z Cavaliady z Poznania. W końcu dotarłam i jestem już na stoisku Horse and Pony. Jeszcze szczerze mówiąc nie byłam przejść się nawet po wystawcach, więc nie wiem, co się tutaj dzieje, na żadnych konkursach też nie byłam, ale wszystko będę wam oczywiście relacjonować. No i ogólnie na tej Cavaliadzie nie jestem sama, bo jestem oczywiście z Dawidem i z Kingą. <laughs> Kinga jest pierwszy raz na Cavaliadzie, więc jestem bardzo ciekawa, jak jej się spodoba. Zapytamy ją na pewno później, jak jej się podobało, ale myślę, że będzie fajnie. <laughs> Hejka.
I mogę wypadki?
Jasne. Jestem tutaj z Mają i Zosią i pochwalcie się dziewczyny, co udało wam się dorwać na Cavaliadzie.
Pierwsza rzecz to są takie skarpetki.
Uuu, ładne. Bardzo ładne.
Jeszcze w gratisie dostałam takie skarpetki.
Też fajne, takie świąteczne.
No, druga rzecz to jest taka kamizelka z Silvera.
O, bardzo ładna, granatowa. To do wszystkiego będzie pasować.
Tak, taka.
Super ładna, bardzo ładna.
Już ostatnie takie ciasteczko z Candy Horse.
Śliczne. Pokaż, nie widziałam tego wzoru, a jest piękny, bardzo ładny.
Koszt, nie wiem, z trzysta? Mi najdroższą rzecz, którą udało się dorwać, to jest taki czapek z Kentucky.
Ale ładny!
Myślę, że będzie pasować, bo do siwka, więc myślę, że będzie pasowało.
Śliczny jest. Piękny.
Druga rzecz to jest ta sama kamizelka, którą ma Maja. Dokładnie taka sama granatowa też.
Bardzo ładna.
Kolejną rzeczą, którą mam, to... Muszę to wygrzebać. To jest taki brokacik do koni.
Uuu, ładny.
Mam nadzieję, że się jakoś przyda.
Bardzo ładnie wygląda.
Mam jeszcze...
A wąchasz, czy pachnie?
Jeszcze nie, ale <laughs> można to sprawdzić. I mam jeszcze te dwa opakowania smaczków. Tu mam takie kop yy, kopytka mhm, buraczkowe.
Buraczkowe?
I tu takie własnoręcznie dobierane z końskiej skrzynki. Łączny koszt tak z osiemset. Myślę, że mogło pójść.
Ładny wynik. A zamierzasz coś jeszcze kupić, czy już wszystko?
No. Myślę, że jeszcze takie, takie pierdółki jeszcze, ale tak to za dużo już nie.
Super, dziękuję wam bardzo. Żeby było ciekawie, stwierdziłam, że zrobimy małe zakłady. Chodź tu, Kinga. Założę się, że nie podejdziesz, wiesz, do kogo <laughs> po zdjęciu.
Nie podejdę. <laughs> Od razu.
Ty chyba nie wiesz, o co chodzi w tej zabawie. Słuchajcie, aktualnie mamy godzinę piętnastą szesnaście, o siedemnastej albo chwilkę po zaczyna się W K K W, na którym na pewno będziemy i coś tam postaram wam się nagrać. I szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, bo jest to mój chyba taki naj, naj, naj ulubiony konkurs, więc bardzo się cieszę. Tymczasem idziemy się jeszcze przejść po stoiskach, bo jeszcze wszystkiego nie obeszliśmy. Teraz byliśmy na chwilkę na rozprężalni, popatrzyliśmy, jak koniki się rozprężają i obejrzeliśmy kawałek zawodów, jak skakali i powiem wam, że naprawdę to robi takie wrażenie zawsze. I patrząc na tą arenę, stwierdzam, że Poznań chyba jest naprawdę moim ulubionym miejscem, naprawdę ta arena jest świetna i, i jest tutaj tak fajnie, przestrzennie i bardzo dobrze się tutaj czuję. No, tymczasem lecimy się przejść.
Właśnie byliśmy na stoisku Josery. Byłam przywitać się z dziewczynami i troszkę porozmawiać i bardzo fajnie wszystko wyszło, bo dziewczyny też doradziły mi bardzo dużo, jeśli chodzi o dietę, no wiadomo, konika, ale również kotka, więc bardzo się cieszę, a wy, jeżeli szukacie dobrej jakości karmy, czy dla swojego zwierzaczka domowego, czy dla konika, to koniecznie wpadajcie na stronę Josery.
Mam pytanko, kary, konie czy gniadę? Hala czy dwór?
Witam Was ponownie ze stoiska Horse and Pony. Jestem tutaj z dziewczynami i zrobimy szybkie strzały, więc dziewczyny, zaczynamy klacz czy wałach?
E, klacz.
Klacz. Wałach.
Okej, ja też wolę wałach. <laughs> Kus czy galop?
Galop.
Galop. Też galop.
Skoki czy ujeżdżenie?
Skoki.
Skoki. Też skoki.
A jaki jest wasz rekord skoku?
E, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć.
Moje też tak osiemdziesiąt. No też.
A macie jakieś odznaki z nade?
Tak, jeżdżę konno.
Okej.
Też jeżdżę konno. Też.
To wszystkie razem zdobyłyście?
E, nie, ja z koleżanką, a koleżanka osobno.
Ja osobno.
Okej. Okay. Hala czy ujeżdżalnia?
E, ujeżdżenia.
Ujeżdżalnia. Też.
Dobra, oficerki czy sztyblety?
Sztyblety.
Oficerki. Znaczy mam sztyblety, ale chciałabym oficerki, chyba oficerki.
Właśnie ja
A jeździłaś kiedyś w oficerkach?
Nie, ale...
Ja też tak samo jak koleżanka, w sensie mam sztyblety, ale chciałam oficerki.
Ale chciałabyś oficerki.
No.
Ja właśnie też całe życie jeżdżę w sztybletach, ale teraz mam oficerki i jestem bardzo ciekawa, jak będzie mi się w nich jeździło. Możesz mnie nie nagrywać jak...
Że naturalność jest najważniejsza.
No to. Ale dobra. Właśnie zjadłam zapiekankę. Przyszliśmy na restaurację, żeby kupić sobie zapiekanki. Zamówiliśmy zapiekanki i było no mało wolnych stolików, więc widziałam, że jest jakiś tam jeden pusty, więc do niego podeszłam. Po czym dosiada się do mnie jakiś gościu. Ja tak patrzę, co on robi, a on tak na mnie patrzy i mówi, że to było zajęte. A ja taki what the fuck. A były cztery miejsca, on był sam i powiedział, że było zajęte. Na W K K W było pełno osób i dosłownie wszystkie krzesełka były pozajmowane. Pora na haul zakupowy. Kinga, pochwal się, co kupiłaś.
Witaminki bogate w drożdże dla mojego źrebaczka. A tutaj dostałam jakieś witaminki, nie wiem jakie, ale też dla źrebaczka.
Szanujesz za gratisy.
Szanuję za gratis, oczywiście, że tak.
I coś jeszcze kupiłaś, ale nie ma tego.
Witaminki.
Jakie?
<laughs> Dla źrebaczka. Z Horseline'a. Różowe opakowanie, polecam.
Tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać Dawida, jaką ma piękną bluzę, również koniulkową, w takim przepięknym brązowym kolorze, w połączeniu ze złotem. Uważam, że prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Dawid, jak Ci się podoba?
Mi się mega podoba w ogóle to połączenie czekolady ze złotem jest po prostu sztos, bomba. Ja bym chciał takich więcej. <laughs> Dajcie znać, czy wy też.
Słuchajcie, jesteśmy już po konkursie ujeżdżenia, naprawdę bardzo mi się podobało i zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. To, jak te konie się ruszają, to jest po prostu coś niepojętego. Uwielbiam oglądać ujeżdżenie właśnie na Cavaliadzie. Później są również super konkursy, które też Wam oczywiście pokażę, bo też będę chciała je obejrzeć. A póki co za godzinkę lecę na stoisko Josery, na spotkanie z Wami, gdzie czekają na te osoby, które w sumie mnie odwiedzą, pocztówki z moim podpisem, więc jest to też taka fajna, unikalna okazja, żeby zgarnąć taki unikatowy upominek. Tak jak mówiłam, ludzi jest naprawdę ogrom i zobaczcie, ile jest tutaj stoisk, naprawdę nieźle się to prezentuje. Tutaj, jak możecie zobaczyć na dole, o, paluszkiem wam pokażę, mamy Candy Horse. Zaraz pójdziemy do Dominiki i zapytamy, bo może coś ciekawego nam powie. Tam dokładnie, gdzie jest ten namiot, mamy stoisko Horse and Pony, a tam w lewą stronę jest stoisko Josery, której stąd niestety nie widać.
Przecież tam jest Josera.
A, a tam po prawo jest stoisko Josery, yy, to oznaczone na żółto, więc też bardzo fajnie się odznacza. Jestem już tutaj z Dominiką z Tą z lasu i chciałam się Ciebie zapytać, czy szykują się jakieś nowości w Candy, czy możesz nam coś zdradzić?
Hejka wszystkim! No jasne, że się szykują. Niedługo wypuszczamy nową linię, w ogóle zupełnie nowego produktu. Będą to żelki.
Ale super!
Data i godzina będzie podana już wkrótce.
A jakie będą smaki tych żelków?
Na razie nie będę zbyt dużo zdradzać, ale mogę powiedzieć, że jedna linia będzie owocowa-warzywna, więc będą tam bardzo ciekawe, takie myślę nietuzinkowe połączenia właśnie owoców z warzywami i z ziołami. Druga linia będzie związana ze zdrowiem i będą ukierunkowane na konkretne problemy.
Obawiam się, że te żelki to ja zjem.
<laughs> Może tak być.
Ale kolejne pytanko, kiedy jakaś kolejna kolekcja i co to będzie za kolekcja? Czy możesz nam coś powiedzieć?
Następne będą walentynki już niedługo, data również będzie podana i godzina. Myślę, że jeszcze w styczniu.
Chciałam Wam pokazać nowość, która pojawiła się u Herbie Horse i jest to taki oto piękny gryzaczek i jest on bardzo praktyczny, bo w środku jest lizawka. Mnie bardzo urzekł i jestem bardzo ciekawa, jak się będzie sprawdzał. Uważam, że jest to naprawdę świetny pomysł, bo kiedy konik już zgryzie <laughs> wszystkie te zioła, to wiadomo, te pięki jeszcze troszkę posłużą, ale dzięki tej lizawce posłużą jeszcze dłużej. Także naprawdę świetny pomysł i nie mogę się doczekać, żeby go wytestować. Na stoisku jest również bardzo dużo smaków kopytek oraz nowa kolekcja świąteczna, więc kto był na Cavaliadzie, miał okazję ją zgarnąć. Jest naprawdę olbrzymi wybór i ja naprawdę jestem zawsze pod wrażeniem, jak stoisko Candy przepięknie się prezentuje.
Ja jestem już na stoisku Josery i zaraz zaczynamy spotkanko. Już nie mogę się doczekać. Podpisałam już e, pełno pocztówek dla widzów, którzy przyjdą się ze mną zobaczyć. No i oczywiście też całą relację z tego spotkania wam nagram. Już nie mogę się doczekać i bardzo się cieszę, że przychodzicie się ze mną zobaczyć.
Hej.
Jestem tutaj z Leną i Lena, pochwal nam się, co udało ci się dorwać na kawaliadzie.
E, kupiłam czapkę Aleksy z Silvera i jeszcze dużo innych rzeczy, ale to będę pokazywać.
Super.
No, tak, no.
Rozpakowywać już w domku. Super, dziękuję bardzo. Jestem tutaj również z Leną. I Lena, pochwal się, co udało ci się dorwać na kawaliadzie.
Mister Boxa, Silvera skarpetki i Mister Boxa z doktor Horsa.
Super, a otwierałaś już te mystery boxy?
Tak.
I co udało ci się tam dorwać?
Paluchy ziołowe i ciasteczko, taką choinkę. W Mister Boxie mamy plasterki dla koni i mamy czyściocha do mycia koni.
Super, super, dziękuję bardzo. Maja, pochwal się, co udało ci się dorwać na kawaliadzie.
Kupiłam Mystery Boxa za pięćdziesiąt złotych z Candy Horse'a.
Mhm.
Były tam e, smaczki halloweenowe, taki paluch i były jeszcze takie ciasteczko dla konia, taki misiu.
Mhm. Super, a to wszystko, czy jeszcze planujesz coś kupić?
E, jeszcze mam w planach kupić parę rzeczy, ale jeszcze nie wiem, co dokładnie co.
Klacz czy wałach?
Klacz.
Hala czy ujeżdżalnia?
Ujeżdżalnia.
Z ogłowiem czy bez ogłowia?
Z.
Maja, pochwal się, co udało ci się dorwać na kawaliadzie. Możesz oczywiście. O, tutaj już widzę torbę z Horse and Pony.
Tak, z Silvera mamy czapkę Aleksy, Pony.
Ale ładny.
I jeszcze kupiłam bata skokowego.
Bardzo mi się ta kolekcja podoba, myślę, że będziesz bardzo zadowolona. Dziękuję ci bardzo. Paulinka, pochwal się, bo mówiłaś, że w czwartek kupiłaś bardzo dużo rzeczy. Co udało ci się dorwać?
Pełno smaczków i czaprak z Yorka.
Super, a w jakim kolorze?
Jasno-różowy.
Wszechstronny?
Skokowy.
Super.
Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Ja w międzyczasie byłam jeszcze na zawodach na stoisku Horse and Pony i powiem wam szczerze, że już jestem taka zmęczona, że będę kończyć tego vloga. Kupiłam sobie jeszcze herbatkę na rozgrzanie, ale było naprawdę super, kawaliada bardzo mi się podobała i super było się z wami zobaczyć. I dostaję mnóstwo pytań, czy będę w Sopocie, czy będę w Krakowie, ale o tym wszystkim będę was informować na Instagramie. Także koniecznie obserwujcie, żeby nic was nie ominęło.